Jeden klik w tym momencie to jest siedem centymetrów. Dwa kliki czternaście centymetrów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czysta matematyka. Cześć! Wczoraj na kanał wjechał short, który miał Wam pokazać, czym jest optyka i optoelektronika na Waszej broni, a dokładniej czym kręcić i jak kręcić, aby uzyskać zakładane cele. W porozumieniu z jednym z Was, który skomentował ten film, doszliśmy do wniosku, że jednak short to nie jest miejsce, aby przekazywać tak dużo informacji. Dlatego dzisiaj materiał dużo bardziej obszerny. Dowiecie się, czym jest matematyka, ale ta fajna matematyka, taka bardzo mocno balistyczna, która daje bardzo dużo satysfakcji ze strzelania. A więc zapnijcie pasy, lecimy. Przyrządy optyczne i optoelektroniczne wbrew pozorom nie są wcale takie skomplikowane. Czasami wystarczy wziąć instrukcję użytkowania i po prostu ją przeczytać. Producenci sprzętu bardzo często na swoich urządzeniach umieszczają takie szczątkowe informacje, na przykład na temat tego, w czym dany celownik został wyskalowany. I na przykład tutaj, zobaczcie. Jeden klik równa się zero przecinek jeden miliradiana. Gdybyśmy chcieli to przetłumaczyć na polski, chodzi o to, że jeden klik równa się dokładnie jeden centymetr na stu metrach. Jeżeli chodzi o przyrządy optyczne i optoelektroniczne, niezależnie od tego, czy to jest kolimator, celownik pryzmatyczny, holograf, luneta biegowa czy luneta pełnowymiarowa, znajdziemy tam dwa główne manipulatory. Jeden manipulator służy do wprowadzania poprawek na odległość, a drugi manipulator służy do tego, aby wprowadzać poprawki boczne, czyli prawo-lewo. Na przykładzie lunety, która jest na stole, to jest wieża poprawek w donośności, to jest wieża poprawek w kierunku. W kolimatorach one zazwyczaj są zamknięte, ponieważ je raz zerujemy i to wystarcza. Tutaj możemy pewne elementy wprowadzać na bieżąco. Jeżeli się przyjrzycie, jest tu jeszcze taka strzałka z literką U. Chodzi, że to jest up. Jeżeli będziemy wprowadzać poprawki zgodnie ze strzałką, no to przenosimy punkt upadku pocisku do góry. I analogicznie, jeżeli wprowadzamy poprawki mm, sprzecznie z kierunkiem strzałki, no to wprowadzamy mm, punkt upadku pocisku poniżej punktu celowania. Jeżeli nasz celownik jest wyzerowany dokładnie na sto metrów, i tak jak mówiliśmy, jeden klik równa się jeden centymetr na stu metrach i oddamy strzał, jesteśmy centralnie w punkcie celowania. Jeżeli wprowadzimy jeden klik, jesteśmy dokładnie jeden centymetr ponad punktem upadku pocisku, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli byśmy wprowadzili pięć klików, jesteśmy pięć centymetrów powyżej ostatniej przystrzeliny.
Jeżeli wprowadzimy dziesięć klików, to jeżeli strzelaliśmy w układzie zero, no to jesteśmy dziesięć centymetrów powyżej przystrzeliny. Jeżeli wprowadzimy nastawę trzydzieści, no to jesteśmy trzydzieści centymetrów powyżej przystrzeliny i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście mówimy tutaj o sytuacji, kiedy nasz celownik jest wyzerowany na stu metrach. No i teraz zaczyna się zabawa. Jeżeli znam prędkość początkową pocisku, skok gwintu swojej lufy, amunicję, którą mam w użyciu, wiem, jaka jest wysokość montażu mojej lunety, wiem, w czym moja luneta jest wyskalowana, mogę stworzyć sobie tabelę do strzelania, czyli tak zwane tabele balistyczne. Jeżeli w tej tabeli wyczytam, że nastawa na czterysta metrów to jest trzydzieści jeden klików i wprowadzę sobie tutaj trzydzieści jeden klików, no to w tym momencie, strzelając na czterysta metrów, jestem idealnie w środku celu. Ale jeżeli wprowadzę teraz jeden klik różnicy na tej lunecie, to już nie będzie to jeden centymetr, ponieważ nie jestem na stu metrach, jestem na czterystu metrach, więc muszę ten jeden centymetr pomnożyć razy cztery. Więc jeden klik na czterystu metrach daje mi cztery centymetry przesunięcia względem ostatniego punktu trafienia. Więc to trzeba po prostu w głowie sobie poukładać. Jeżeli ustawiłbym lunetę na siedemset metrów, czyli nastawa bazowa osiemdziesiąt dwa, jeden klik w tym momencie to jest siedem centymetrów. Dwa kliki czternaście centymetrów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czysta matematyka. Dobra, wracamy do nastaw bazowych i wracamy na nasze sto metrów. Kolejna wieżyczka jest to wieżyczka, która służy nam w przypadku tej lunety do wprowadzania poprawek na wiatr albo na ruch celu. Ewentualnie chcemy przesunąć punkt upadku pocisku w prawo bądź w lewo. Czasami na takich wieżyczkach będzie strzałka z napisem R, czyli jeżeli kręcimy lunetą w kierunku R, przenosimy punkt upadku pocisku w prawo. Tutaj mamy R jeden, R dwa, R trzy albo L jeden, L dwa, L trzy. Jeżeli kręcimy w stronę R, przesuwamy punkt upadku pocisku w prawo. Jeżeli kręcimy w stronę L, przesuwamy punkt upadku pocisku w lewo. I tak samo analogicznie jak z tą wieżą, jeżeli strzelam, strzelam na sto metrów, a interesuje mnie R, klik, jestem jeden centymetr w prawo, pięć centymetrów w prawo, dziesięć centymetrów w prawo. Jeżeli strzelam na trzysta metrów i mam wbite osiemnaście na wieży donośności, to każdy klik w tej chwili tutaj na tej lunecie daje nam trzy centymetry na tarczy, czyli jestem trzy centymetry w prawo, sześć centymetrów w prawo, dziewięć centymetrów w prawo, trzy centymetry w lewo, sześć centymetrów w lewo, dziewięć centymetrów w lewo. Jeżeli wprowadzę nastawę, nie wiem, na sześćset sześćdziesiąt dwa, Każdy klik w prawo to jest sześć centymetrów, każdy klik w lewo to jest sześć centymetrów, tylko w zależności od tego, czy kręcę w lewo, czy w prawo. Pamiętajcie, że jest to zawsze znacznik punktu upadku pocisku, więc jeżeli kręcę w prawo, mój pocisk zaczyna układać się po prawej stronie. Może być to skomplikowane, ale uwierzcie mi, im więcej będziecie strzelać, tym łatwiej wam będzie to ogarnąć. Ta luneta jest dosyć prosta, ponieważ ona ma miliradiany, więc jest wyznacznikiem centymetr na sto metrach. Bardzo łatwo się to liczy. W minutach kątowych jest troszeczkę inaczej, troszeczkę ciężej, ponieważ minuty wychodzą z calów i z yardów. Z cali i yardów, <laughs> jak zwał, tak zwał. Dodatkowo warto po powiedzieć, że no, kolimatory, na przykład holografy, celowniki pryzmatyczne nie mają możliwości wprowadzania poprawek w czasie rzeczywistym. Tam po prostu zerujemy dany przyrząd na jakąś odległość i używamy następnie tego przyrządu tak, aby przenosić punkt celowania, nie wiem, sylwetkami mm, albo odnośnikami w terenie. Tak to niestety będzie wyglądało. Takie lunety są bardziej skomplikowane dla oka i dla manipulacji, ale uwierzcie mi, są dużo bardziej wszechstronne, ponieważ jeżeli je zrozumiemy, to możemy osiągnąć naprawdę bardzo fajne wyniki. A uwierzcie mi, że satysfakcja z liczenia tego wszystkiego w głowie i wprowadzania tych poprawek w sposób prawidłowy jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Szczególnie jeżeli mamy dobry karabin, dobrze dobraną amunicję i potrafimy zrobić no, ciekawe skupienia. A uwierzcie mi, w karabinach precyzyjnych skupienia można robić rewelacyjne. Mam nadzieję, że temat został wyczerpany. Jeżeli czegoś nie dodałem, piszcie w komentarzach i uzupełnijcie moją wypowiedź, gdyż tworzymy jedną bardzo fajną strzelecką strukturę. Strzelajcie świadomie i do następnego.